Wróćmy do małych i średnich przedsiębiorstw. My, drobni przedsiębiorcy, mamy wiele różnych powodów, dla których moglibyśmy chcieć skorzystać z wsparcia Banku Gospodarstwa Krajowego. O różnych scenariuszach postanowiłem porozmawiać z Krzysztofem Antczakiem, dyrektorem regionu wielkopolskiego Banku Gospodarstwa Krajowego. Dziękujemy za przyjęcie nas tutaj u Pana. Małe i średnie przedsiębiorstwa i Bank Gospodarstwa Krajowego. Wyjaśniliśmy, że te pozornie niewielkie organizmy ekonomiczne w sumie są bardzo ważną siłą napędową gospodarki, więc jest uzasadnione, że Bank Gospodarstwa Krajowego również nimi się zajmuje. Dla drobnego przedsiębiorcy jest, istnieje szereg różnych sytuacji, w których potrzebuje wsparcia. Jedną z takich sytuacji jest na przykład historia taka. Jest świetny przetarg, można by dobrze na nim zarobić, ale wadium do wpłacenia jest za duże jak na moje drobnego przedsiębiorcy możliwości. Czy Bank Gospodarstwa Krajowego w takiej szczegółowej sytuacji jest w stanie jakoś pomóc?
Oczywiście. Przede wszystkim chciałbym zaprosić przedsiębiorców do tego, żeby zechcieli przyjść do regionów Banku Gospodarstwa Krajowego, porozmawiać o tych swoich wyzwaniach, przed którymi stoją, być może właśnie takich związanych z zapłaceniem wadium, i postaramy się w tym pomóc. Możemy to zrobić bezpośrednio, ponieważ Bank Gospodarstwa Krajowego ma doświadczenie w udzielaniu gwarancji nie tylko wadialnych, ale też gwarancji należytego wykonania umowy, gwarancji zwrotu zaliczki, tego wszystkiego, co jest związane z procesem zakupowym czy inwestycyjnym w ramach zamówienia publicznego. Jeżeli się okaże, że będziemy mogli pomóc też poprzez nasze podmioty współpracujące, jak choćby fundusze poręczeniowe czy pożyczkowe, to tą też informacją jesteśmy w stanie służyć. Więc tym bardziej zapraszam do tego, żeby wejść w kontakt z regionem. Mamy tych regionów szesnaście, w każdym regionie są specjaliści, którzy są też ambasadorami innych instytucji, które wokół B G K funkcjonują i mogą odpowiedzieć na tego typu potrzeby.
szesnaście regionów to jest taka instytucja jak ta, w której się dzisiaj spotkaliśmy, taka, takie miejsce w każdym z miast wojewódzkich w Polsce, rozumiem.
Dokładnie tak. W każdym mieście wojewódzkim jest siedziba regionu Banku Gospodarstwa Krajowego.
I nie ma za małych firm na kontakt z B G K?
Znaczy pojęcie mały czy za, czy za duży, bo to też tak może być, bo, bo w regionach staramy się być tą forpocztą, tym, tym ramieniem Banku Gospodarstwa Krajowego, żeby być jak najbliżej przedsiębiorców. Więc jeżeli przedsiębiorca do nas przyjdzie i, i stwierdzimy, że jesteśmy w stanie mu pomóc w ten czy inny sposób, to nie ma ani za małych, ani za dużych. Tak? Znajdziemy po prostu rozwiązanie uszyte na miarę i to nas wyróżnia.
Jasne. To ustaliliśmy, że w przypadku potrzeb finansowych związanych z wadium tak, a w przypadku takiej sytuacji, w której jest perspektywa wpływu pieniędzy z kontraktu, który chcemy zawrzeć, ale ten wpływ nastąpi za jakiś czas i no, tak liczymy te pieniądze i wydaje się, że po drodze będzie na tyle dużo kosztów, że możemy nie, do, nie dojechać, mówiąc taką biznesową gwarą, do tego zamknięcia kontraktu. Czy w takim przeniesieniu nas w czasie, taki pomost czasowy również B G K jest w stanie drobnemu przedsiębiorcy dostarczyć?
Tak, tu możemy w, działać jakby w dwóch obszarach. Po pierwsze, my sami jako B G K możemy pomóc w realizacji takiego kontraktu, bo tu wyzwaniem jest płynność. Tak? Musimy mieć pieniądze na to, żeby się zatowarować, żeby wykonać pewne prace, zapłacić choćby zobowiązania publiczno-prawne, ale może być też tak, na co Pan zwraca uwagę, że ta płatność jest na samym końcu. Czyli ja muszę udźwignąć cały kontrakt, zanim dostanę jakiekolwiek pieniądze, a będę miał masę wydatków po drodze. I przy takich kontraktach, które będą w skali większej, jesteśmy w stanie pomóc, mamy doświadczenie w zapewnieniu takiego finansowania płynnościowego. No ale to, co powiedzieliśmy, jesteśmy w szesnastu regionach, a współpracujemy z, całą, z całym szeregiem banków komercyjnych. W tych bankach komercyjnych są nasze produkty, które są dostępne właśnie dla przedsiębiorców małych, mikro, którzy prowadzą swoje rachunki w tych bankach. I tam zachęcam do skorzystania choćby z gwarancji de minimis. Gwarancja de minimis jest po to, żeby właśnie sobie tą płynność móc poprawić. My za przedsiębiorcę dostarczymy zabezpieczenia tego finansowania. To jest chyba dzisiaj kluczowe. Bo ja mogę mieć świetny kontrakt i mogę nie mieć zabezpieczenia. Bank mówi, ok, bardzo dobry kontrakt, daj mi zabezpieczenie. No ale ja mam kontrakt. To my damy to zabezpieczenie jako Bank Gospodarstwa Krajowego właśnie w ramach e, na przykład właśnie gwarancji de minimis.
Mhm. A czy oprócz e, gwarancji podfinansowanie z banku komercyjnego są jakieś inne narzędzia, którymi taką płynność możemy sobie zapewnić do czasu, kiedy zrealizujemy kontrakt i będziemy mogli cieszyć się wypłatą?
Tutaj musimy pamiętać, że to są mali przedsiębiorcy, czy mikroprzedsiębiorcy, o których dzisiaj rozmawiamy. I tutaj o, nie, nie jesteśmy sami na tym rynku. My działamy też przez pośredników finansowych. Tak? W Wielkopolsce, jesteśmy w Poznaniu, więc mamy cztery podmioty, z którymi współpracujemy w ramach inicjatywy choćby Jeremy, które są wyposażone, te podmioty, w środki pochodzące właśnie z tej inicjatywy, którą my zarządzamy, i te podmioty, do których dzięki naszej, mam nadzieję, tutaj opiece trafi przedsiębiorca, są w stanie też mu zapewnić takie albo finansowanie, bo oni mogą też udzielić finansowania, to są podmioty, które udzielają pożyczek, albo dać zabezpieczenie, tak, które będzie dawało to zabezpieczenie w banku komercyjnym, które znowu zapewni środki na realizację kontraktu. Dlatego zachęcam do kontaktu z bankiem, bo my postaramy się do tego podejść w taki indywidualny sposób.
Czyli nawet jeśli bank, w którym mam konto, nie współpracuje z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, ewentualnie, okej, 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 ale yy, a może współpracuje, ale nie komunikuje tego w jakiś szczególnie yy, intensywny sposób, w związku z tym gdzieś ta współpraca umyka uwadze mnie jako przedsiębiorcy posiadającego, posiadającemu konto, to rozumiem, że w takiej sytuacji możemy zacząć od Was.
Trudno mi sobie wyobrazić, wejdę w słowo.
Wrócimy do tego banku, z którym i tak robimy interesy, ale wrócimy bogatsi o tą wiedzę, którą, którą nam dostarczycie, no właśnie na przykład tutaj w Poznaniu, w siedzibie regionu.
Absolutnie tak. Nasi doradcy kredytowi są właśnie od tego, żeby pomóc w tym kontakcie. Zdajemy sobie sprawę, że w banku komercyjnym to może nie być pierwszy wybór, ale staramy się cały czas edukować naszych przyjaciół z banków komercyjnych, z banków spółdzielczych również, bo no nie zapominajmy, że banki nie mają wszędzie swoich placówek. Jest cała masa przedsiębiorców, którzy działają w tych swoich małych ojczyznach i tam te banki spółdzielcze są pierwszym bankiem wyboru. Tam jesteśmy w stanie też pomóc właśnie przez te produkty, które dedykujemy i dystrybuujemy przez swoich pośredników. Te fundusze zresztą, nie, one nie wszystkie są w Poznaniu, to są fundusze, które są w mniejszych miejscowościach, też działają. My pomożemy w tym kontakcie, postaramy się pomóc, żeby ta informacja właśnie do przedsiębiorcy dotarła.
No dobrze, i kolejna taka typowa sytuacja jest, z którą wielu przedsiębiorców się, zresztą nie tylko mikro i małych, ale też dla startuperów to jest taka typowa sytuacja. Mogę wejść na kolejny poziom, na kolejny level, jak to czasem mówią, no ale musiałbym doinwestować w firmę. Nie jestem w stanie zdobyć finansowania bankowego. Ktoś może nie mieć talentu do tych prezentacji inwestorskich, więc nie idzie tą ścieżką, a może jego biznes nie jest wystarczająco cyfrowy, więc też trudno mu wejść w to środowisko właśnie takich pokazów, konkursów i innych rzeczy. Mógłby się rozwinąć, ale nie może zdobyć finansowania. Banki nie chcą mu pożyczyć, bo wymagałyby ogromnych zabezpieczeń. Co na taką sytuację ma przygotowany Bank Gospodarstwa Krajowego?
I to po raz kolejny zachęcam do tego kontaktu. Będę powracał jak mantrę, żeby to nam się wszystkim utrwaliło, żeby zacząć te swoje kroki właśnie od kontaktu z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. No, nie musi to być od razu wizyta w regionie, można też wejść na stronę i sobie zobaczyć. Mamy tam wiele e, ofert, które właśnie są dedykowane w takich sytuacjach i możemy pomóc przedsiębiorcy, dlatego że jeżeli to jest oczekiwanie po stronie banku komercyjnego dostarczenia zabezpieczenia, to tutaj mamy i te produkty, o których mówiliśmy, czyli gwarancję de minimis, mamy gwarancję Cosme, mamy gwarancję Biznes Max, mamy osiem różnych gwarancji, które mogą pomóc przedsiębiorcy w tym, żeby ten swój biznes wesprzeć od tej strony właśnie dotyczącej zabezpieczeń. Jeżeli już ma bank, który chce go sfinansować, a nie ma zabezpieczenia, to my jesteśmy go w stanie supportować, jak to się ładnie po polsku mówi, i wtedy być może ten biznes będzie możliwy do zrealizowania. Jeżeli się okaże, że to zabezpieczenie, czy ten biznes wymaga nie tylko takiego wsparcia, ale jeszcze szerszego, być może, bo to są zazwyczaj poręczenia do osiemdziesięciu procent wartości zadłużenia, no to mamy jeszcze te podmioty, o których mówiłem wcześniej, czyli te instytucje z nami współpracujące, pośredników finansowych, którzy mogą to zabezpieczenie dostarczyć, zwłaszcza dla takich przedsiębiorców, którzy są mali bądź mikro.
Innymi słowy, niezależnie od tego, w jakiej, a na pewno jest jeszcze wiele innych szczegółowych sytuacji niż te, które sobie przedyskutowaliśmy, sytuacji nie byłby przedsiębiorca, rozumiem, że warto po prostu spróbować Czy Bank Gospodarstwa Krajowego nie ma jakiegoś rozwiązania lub nie ma partnera, który będzie miał rozwiązanie takiej sytuacji, w jakiej jest przedsiębiorca, i nie trzeba mieć takiego kompleksu bycia drobnym przedsiębiorcą, bo ta skala, jakby współpraca z B G K nie wymaga wielkiej skali, nie wymaga bycia wielkim przedsiębiorstwem. Drobni przedsiębiorcy też mogą znaleźć w Banku Gospodarstwa Krajowego swoje miejsce.
Pełna zgoda, nasze drzwi są otwarte zarówno dla mikro, jak i dla małych przedsiębiorców. Tak jak powiedziałem, jeżeli my sami nie będziemy mogli pomóc, znajdziemy takie rozwiązanie, żeby tą pomoc móc im udzielić, bo trzeba pamiętać to, co Pan powiedział na samym początku. Mikro i mali przedsiębiorcy to jest zdecydowana większość przedsiębiorczości w Polsce, a na wspieraniu tego nam najbardziej zależy.
To był Krzysztof Antczak, dyrektor regionu Wielkopolskiego Banku Gospodarstwa Krajowego, o tym, jak bank może uczynić wasz biznes bardziej rentownym. A za tydzień w kolejnym wydaniu Vademecum B G K między innymi o tym, jak Bank Gospodarstwa Krajowego może ułatwić wam ekspansję zagraniczną. Do zobaczenia.